Witam. Dzisiaj będzie temat gra o złom. Każdy się może domyślać o perypetiach jednego youtubera. Tak się trochę wypowiem. Ogólnie o żelastwo trzeba dbać. To Iveco, no stare, bo stare, ale jeżdżę nim 6 lat i nigdy nie jestem na drodze. Ten Maniek też już leciwy. Jeżdżę nim 3 lata, nigdy nie miałem awarii i nie jestem na drodze. Kiedyś u mnie był kolega i mówi: o, tu jest piesek Toficzek. Rzucimy mu piłeczkę, bo nie zabawowy. Kiedyś do mnie przyjechał kolega i mi mówi: Jacek, pojebało cię, takie opony żeś wypierdolił. Takie michelinki żeś wyjebał, tyle mięcha. No tylko co z tego, że tyle mięcha, jak jedna jebła. Te są popękane w rowkach. Mało tego, tu będzie fajnie widać. O. Tutaj zaczęły pękać od stopy, nie było nigdzie uszkodzone ani nic. Trzeba było kupić nowe i tyle, a nie dziadować na jakichś używkach. Jeden mi mówi: jechałbyś do chujwitu, tam byś sobie kupił, kurwa, oponkę jedną i by se dojeździł tak. Tu wam pokażę. Tu tak uszkodzona opona. Nalaliby elegancko. <clears throat> Maszynką do nacinki by przejechali. A to pęknięcie, bo na to nie tylko w tym miejscu, po prostu jak było na powietrzu, to się tu rozłaziła tak na wodzie. I druga też. To by odczyścili tego, zalali gumą, no że wtrącenie czy obtarcie i tyle. Także biednego człowieka nie stać dziadować. Druga rzecz. W małym robię obsługę wymiany oleju i filtry co 15 tysięcy, a w TGX-ie robię co 30.
I w starym Manie też robiłem co 30. Pamiętam pierwszą wymianę oleju zrobiłem po 40 w TGX-ie. To po prostu tam silnik nie był za czysty. Jak się wyjęło filtr, ten wkład filtru, tam był taki, można powiedzieć, to było zasyfione i wymieniam to 30. A poza tym auta, które mają dużo pracy, bo to na przykład kilometrów się nie rypie. Wejdźmy do środka, bo deszczyk. Kilometrów się nie rypie, ale mają dużo pracy. Na przykład w jednym i w drugim te nady rozkładane hydrauliczne, żelastwo trzeba wciągać, stoi zapalone załóżmy na akcji godzinę, pół, półtory, no bo tak, koguty włączone, awaryjne włączone, światła na przykład w nocy robocze, operując wciągarkę. Też są zawodowcy, to kurwa robią film na YouTube, że wciąga sobie wciągarką elektryczną, a auto zgaszone. No. Tylko jak później mu kurwa nie odpali, no to czemu mu nie odpaliło? Kiedyś byłem na robocie, klient, no nie klient, no, znajomy z branży, wciąga przyczepę u handlarza, a ja ładowałem coś innego i na zgaszonym aucie wciąga wciągarką. Ja mu mówię, czemu te auta nie odpalisz? A po co? Mówię, no przecież kurwa ciągnie ci prąd z baterii. Przy maksymalnym obciążeniu taka wciągarka może 500 amper ciągnąć, nie? A no właśnie, bo kiedyś mnie chciał zapalić. No i ja mam jeszcze takie zboczenie, jak robię obsługę, czy w tamtym, czy w tym, tak ja to teraz już jest dzisiaj pomalowany, drugi raz kabina. To mam takie zboczenie, że po prostu ściągam pasek przy obsłudze i patrzę, czy jest luz na rolkach, czy na pompie wody i się wymienia zawczasu wszystko, a nie tak jak jeden na trytytkach kurwa zjechał. No to jest ogólnie zaniedbanie stanu technicznego i tyle. Ja sobie na przykład nie mogę na takie coś pozwolić. Jaki to kurwa obsiak jest. <laughs> To jest obsiak niewyobrażalny. Podjechałbym pod jakąś lepszą firmę jakimś złomem, albo że mi auto nie chce odpalić, albo że pojadę z ładunkiem umówiony załadunek, rozładunek, a będę dzwonił, że mi się auto zepsuło. No przecież to jest obciach kurwa taki, że się w pale nie mieści, nie?
No ale pomijam już to, każdy robi jak uważa i każdy ma swój rozum. Także ogólnie według mnie to biednego człowieka nie stać dziadować. Ten maniek jest teraz już końcówka przy nim pomalowany. Teraz jest sobota, niedziela, w poniedziałek mamy wyjazd. Wtorek albo środa go podklejam. Lakier niech się utwardzi, w przyszłym tygodniu w sobotę uzbroi się zderzak w lampy, poskłada się to wszystko. I tak, no. Stare auto, bo stare, ale tak, nowe amortyzatorki włożone. Opony, tak jak widać, matadorek. Na napędzie agresywna kostka. Zajebiście ciągnie na śliskim śniegu. Nie wiem, czy tu będzie widać, czy nie będzie widać. Poduchencje nowe, drążki reakcyjne zrobione, stabilizator, podpora wału, olej i filtr wymienione, także auto gotowe do jazdy. Jak się sprzeda, to się sprzeda, nie sprzeda się, to puści się na robotę i pierdolić. No i tak wam powiem. Tak wam powiem, że hamulce przejrzane. No i tyle, no. Ale tak jeszcze wam powiem ogólnie, czy to jest nieważne, czy to jest ciężarówka, czy to jest kombajn, czy to jest ciągnik. Wszystko to trzeba przygotować do sezonu. Tak jak ten sobie kombajniczek, co my tutaj robili. Tam był wyciek oleju z tej pokrywy od rozrządu, to było zrobione. Tam jakieś parę łożysk, dupereli i bezawaryjne. I zawsze przed przeglądem się, zawsze przed sezonem się przygotowuję, żeby później nie stać jak cipa. Tu mamy nowy nabytek.
Nie, w tym roku nie wiem nawet, czy będzie używany, ale była sposobność kupić, no to żem kupił. No bo to będę do 10-letniego opryskiwacza dokładał. Lepiej go komuś puścić, a sobie kupić nowy i będzie 10 lat spokoju. No może nie 10, a ile będzie, to będzie.